Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj, moi drodzy, mam dla Was filmik, który wiem, że dużo osób lubi, mianowicie to otwieranie paczek. Zrobimy sobie unboxing. Ups, rzuciłam to na laptopa. Zrobimy sobie unboxing, zobaczymy, co jest w środku. No, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was już do oglądania. Możecie teraz zostawić łapkę w górę, jeżeli lubicie tą serię i zasubskrybować mnie po więcej. A my już zaczynamy. I słuchajcie, na początku strasznie jestem ciekawa, co jest... To sobie oddalimy. Co jest w tym kartonie, ponieważ ostatnio chyba niczego nie zamawiałam, co by mi do tego pasowało. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Przyszło to do mnie, jak byłam na wyjeździe i jest to, słuchajcie, ze Stanów Zjednoczonych. Jestem równie ciekawa jak wy, co tutaj w środku może się znajdować. Obym niczego nie przecięła. Okej, usiądę tutaj sobie bardziej, żebyście wszystko widzieli. Tak to wygląda. Jest tutaj czarny karton. Otworzyłam to chyba ze złej strony. Mamy tutaj, słuchajcie, karton przepięknie zapakowany w ogóle. Może to jest jakiś prezent po prostu od firmy. Taki niezapowiedziany. Ale ładne, zostawię to sobie. Hi Julia, we hope you love your Luxie gift. O, dostałam prezencik od Luxie Beauty. Zaraz zobaczymy. I słuchajcie, są to pędzle. Ale piękne, jeżeli one będą takie jak tutaj na rysunku różowe. Zobaczcie, jak to jest wszystko przepięknie zapakowane w ogóle. Naprawdę coś niesamowitego. Ojejku, jeszcze do tego, do tych pędzli jest tutaj myjka. Myjka do tych pędzli. Ja jeszcze takiej myjki nie miałam, zawsze chciałam taką mieć. Naprawdę przepięknie jest ona zrobiona. Aha, nie wyciszyłam telefonu. I tutaj mamy... Ojej, jakie to jest przeurocze, no ja kocham, jak coś jest tak przepięknie zapakowane. Tutaj nad pędzlami jest jeszcze jakieś jedno pudełko. Coś takiego. Mamy tutaj dwa takie pudełka. I do tego jeszcze mamy taką kosmetyczkę. Wszystko jest pod kolor różowy, czyli mój ulubiony, naprawdę ja kocham różowy kolor. I taka kosmetyczka na te pędzle. Dobra, otworzymy sobie tutaj te pędzle. Mamy tutaj pędzel do blendowania, taki większy pędzel do różu, do podkładu, do pudru, do bronzera <clears throat> i do blendowania. Także no naprawdę cały zestaw pędzli. Oni też do korektora. Jak to się tutaj otwiera? Słuchajcie, jak to się otwiera? Ale fail, nie umiem otworzyć pędzli. O, jejku, jak to jest ładnie wszystko popakowane. Tutaj się naprawdę firma postarała. Wszystkie one tutaj tak stoją. Ej, może ja sobie nawet to zostawię i będę miała takie coś po prostu na biurku. Tak to wygląda. Zobaczymy, czy one są... O ja, to się tak fajnie wyciąga w ogóle. Ja to sobie na pewno zostawię. I powiem wam... Ojejku.
Powiem Wam, że ten pędzel jest naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemny. No jest on naprawdę mega miły i aż mam ochotę. Jejku, jaki przyjemny. Naprawdę jest bardzo przyjemny i nic nas nie gryzie. Tutaj mam jeszcze taki do korektora, wiecie, do takich małych elementów jakichś na twarzy. Tak one wyglądają, są naprawdę przepiękne. Zobaczcie, tutaj Luxie 110. Ja jak znajdę, to podlinkuję Wam cały ten zestaw w opisie oczywiście, bo ja naprawdę się z tego cieszę i przeogromnie dziękuję firmie Luxie. Tutaj jeszcze zobaczymy tą małą paczuszkę, to małe pudełeczko, co tutaj może być. Otwieramy. Disney Jasmine. Wow, ciekawe co to jest. Może to jest jakaś specjalna disneyowska edycja. Wow, patrzcie na to. Jest to specjalny pędzel Jasmina, Jasmine, czy coś takiego, Jasmine chyba. I to jest chyba w ogóle ten sam pędzel co ten? Nie, jest troszeczkę większy. Również jest mega miły, ale zobaczcie, jaki piękny. Tutaj jest przepiękny. Takie zdobienie ma tutaj. Naprawdę bardzo ładna paczuszka. I jeszcze raz dziękuję. To dzisiaj sobie zrobimy taki PR bardziej. PR box. I tutaj następnie mamy coś takiego. To wygląda bardziej na chińską już paczkę i na miękką, więc może tutaj będą ciuszki. Po prostu ciuszki. Okej, i na początku widzę tutaj czarną koszulę. Tu jakiś sznurek dodatkowy dostałam do niej. Taka, słuchajcie, czarna koszula. Ona jest z AliExpress. Ja już pamiętam tą paczkę. Te rzeczy są wszystkie z AliExpress. Zaraz je wam też tutaj podlinkuję wszystkie. Okej, i ta pierwsza koszula, słuchajcie, ma mega dziwny materiał, taki śliski. Taki elegancki, śliski materiał. Ona w ogóle jest, znalazłam ją już na AliExpress, ona jest one size i kosztowała około 16 dolarów. Tak ona wygląda, jest naprawdę luźna. Tak ona wygląda, widzicie, jest naprawdę luźna. I nie wiem, czy będę nosiła ją. W sumie jest w porządku, może na galowo czy coś w tym stylu, ale taki trochę dziwny ma ten materiał. Nie mogę zapiąć guzika. Widzicie coś takiego? W sumie do wciągniętych spodni czy coś w takim, wiecie, takim stylu może być całkiem okej. Nie za bardzo jest to mój styl koszuli, ale może mi się kiedyś przyda. Ja myślałam, że to będzie taka koszula typu jak ostatnio miałam w tym chińskim haulu. Taka lniana trochę i ona by była mega fajna. A ten materiał nie za bardzo mi się podoba. Także no niestety przechodzimy do kolejnej rzeczy. I słuchajcie, mamy tutaj jeansy. Mamy tutaj jeansy.
Mega dziwne. Jeansy mega dziwne. Są one ze strasznie dziwnego materiału. Co dzisiaj te materiały takie dziwne są? To są w ogóle takie typowo azjatyckie itemki, które noszą tam te wszystkie Azjatki. Przymierzymy i zobaczymy, może będą się jakoś spoko układały te spodenki. Słuchajcie, musiałam zdjąć tą koszulę, bo mi było za gorąco. Ale tak wyglądają te spodnie. Znowu jak zwykle nie ma dziurki, żeby włożyć guzik. Ja może wciągnę tą bluzkę jakoś tak lekkownie. Słuchajcie, one mają tutaj taką gumkę, także całkiem spoko leżą w pasie. Gdyby jeszcze można było je zapiąć. No i słuchajcie, tak one wyglądają. Tutaj naprawdę dobrze leżą dzięki tej gumce. Właśnie tak się fajnie opinają. No i co? Są one troszeczkę krótsze, tak jak widzicie, nad kostkę, ale mi się podobają. Myślę, że może będę je nosić. Na razie jest za ciepło na takie spodnie, ale niedługo na pewno je sobie ubiorę. No i następnie mamy również spodnie. Ja je może wyjmę, bo to strasznie hałasuje. Takie białe tym razem. One chyba są takie same jak te poprzednie, tylko że w takim biało-beżowym kolorze. Jejku, jakie króciutkie. Są bardzo króciutkie i materiał mają no taki jeansowy. One pachną jakimś jogurtem naturalnym. Dosłownie. Zobaczymy, jak się będą układały na mnie. Okej, słuchajcie, te spodnie są strasznie dziwne, w ogóle mi się nie podobają. Białe spodnie nie są dla mnie, chciałam sobie kiedyś kupić białe spodnie, ale się tak mega dziwnie w nich czuję. Nie wiem, jakoś nie mogę się przyzwyczaić do jasnych spodni, także nie, nie, nie.
No i słuchajcie, ostatnią już rzeczą. Ostatnie spodenki również. Czarne. Są to czarne spodnie i moi drodzy, są to takie 3/4, takie rybaczki. No takie krótsze spodnie. Pachną benzyną. Nie benzyną. Tym węglem. Pachną jak węgiel. Czarne spodnie często pachną jak węgiel w ogóle. No i tak one wyglądają. Zobaczymy. Ja takich spodni wieki nie miałam. Ostatni raz chyba w zerówce albo w pierwszej klasie takie coś nosiłam. Ale także jestem naprawdę bardzo ich ciekawa.
Okej, i mam już na sobie ostatnie te krótsze spodenki. One są w ogóle tutaj takie dosyć nietypowe, bo zapięcie jest tu, a one jeszcze jakby wyglądają tak, jakby były takie trochę niedopięte. Takie mają, taki model jest po prostu ich. Są one ciutkę za duże, bo no ja już to czuję, że one są ciutkę za duże, ale bardzo mi się podobają. Słuchajcie, będę chyba do nich nosiła pasek i nie wiem, jakoś strasznie mi się spodobały. Jeszcze takich spodni nie miałam. Tutaj one wystają, tak jak widzicie mi. Także pasek musi być, żeby one były w miarę takie opięte tutaj w pasie. Ja właśnie mam problem, jeżeli chodzi o pas.
Ale no naprawdę mi się one podobają. Myślę, że będę w nich nawet chodzić, naprawdę, powiem wam naprawdę teraz. Bo jest to coś takiego innego. No tylko szkoda, że są trochę takie luźne, ale myślę, że pasek i nie będzie tego aż tak widać. Te chyba mi się najbardziej z tych wszystkich trzech par spodni spodobały. No i moi drodzy, to by było już na tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Możecie dać mi znać w komentarzu pod postem w zakładce community, społeczność, bo niestety komentarze mam nadal zablokowane. No i jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście możecie również zasubskrybować mój kanał po więcej. Zapraszam Was też na Instagrama orbitka19. A ja dziękuję Wam już bardzo za oglądanie. Do następnych filmików. Buziaczki, pa! Bum!